Matka Boża podaje nam zasadę poszczenia, śniadanie ranne to ciepła woda, dwie kromki chleba. Zdaje sobie sprawę z tego, że jaka to jest wielka walka, stąd mówi: proś mnie o pomoc, abym ci pomogła. I wyjaśniała nam Matka Boża, że pościmy z dwóch powodów. Pierwsze, jako zadośćuczynienie za grzechy świata. Ten post oddajemy do ręki Matki, do skarbca Matki Bożej. A drugie, jest to rewelacyjna droga do nieba, bo wiele łatwiej człowiekowi jest przyjmować dary duchowe. Jeśli będziecie pościć regularnie, Matka Boża mówi, ból zniknie. Czyli ci, co zaczynają pościć, siłą rzeczy zawsze jest ból. Bo żołądek się domaga jedzenia, to jest głowa, to są boleści. Jeżeli nieregularnie, wciąż będziecie się z bólem zmagać, mówi Matka Boża. Postanowienie o poście powinno być stałe. Już zawsze, jeżeli raz znajdziesz swoje sobie usprawiedliwienie, już zawsze będziecie go szukać. Dlatego mają być to konkretne nasze decyzje. Dlatego na początku było ci łatwiej, a później coraz trudniej, bo nie dopuszczałaś sobie żadnych ulg i nie rozważałaś nawet możliwości przerwania postu. A jak człowiek w takie możliwości dopuści, zaczyna się bitwa. Kiedy pani Agnieszka na pustelni, to pościła trzy dni, poniedziałek, środa, wtorek. I teraz wiem, o ile jest trudniej walczyć, trudniej pościć z tym wszystkim, więc Matka Boża wyjaśnia to perfekcyjnie. Postanowienie o przyjęciu postu danego dnia powinno być nieodwołalne. Czyli Pani Lusia, mamy, mamy piątki i środa. No jest to proste. Jeśli już to postanowisz, wytrwaj. Wówczas odejdzie ci ta pokusa przerywania postu. Znamy zasadę formacji duchowej. Raz się w czymś dyspensujesz. Zrobisz małą wyrwę w murze. Przeciwnik już wejdzie. Jak się prześliźni jeden żołnierz, to później przejdą następni i pootwierają bramy miasta.
Pamiętaj, że to jedna z niewielu rzeczy, o które was proszę, i to jed-, niestety jedna z najbardziej niechętnie spełnianych próśb, jeśli idzie post. Wiem, że nie jest to dla was łatwe, ale jest to łatwy sposób na pozyskanie dusz grzeszników dla mnie. Więc przypominam to zdanie, abyście wiedzieli. Dla nas poszczenie dzieci nie jest łatwe. Ale Matka Boża mówi, jest to niesłychanie łatwy sposób na nawracanie grzeszników. Jest Wielki Post, trzeba było wezwać naród. Czy pan Komorowski, kochany prezydent, czy nasi biskupi. Ogłaszamy post za Rosję. Środa, piątek o chlebie i wodzie. Ale nie ogłoszą, bo mają swoich panów. Nie ma lepszych wód w Brukseli, nie ma lepszych bru- wód w New York czy w Washington, czy nie ma lepszych wód w Berlinie, no i do tych wód latają. No i stąd patrzycie na polskie sprzęty wojskowe, jakiś Leopard, jakiś F szesnaście. Bierzesz polską złotówkę, bierzesz sto złotych polskich do ręki, patrzysz, jakiś Heinrich. Chyba że w Lubelszczyźnie są Heinrichy, to musimy sprawdzić. Bo Helmut był w Wiedniu, Wilhelm w Berlinie. A skąd się wziął na polskim papierze Heinrich? Więc powtarzam tą zasadę. Wiem, że nie jest to dla was łatwe, ale jest to łatwy sposób na pozyskanie grzeszników dla mnie. Pomyślcie, niech nas pości pięciuset rycerzy, tysiąc żertw. I za każdy post Bóg nam, Matka Boża nawraca grzesznika, a przynajmniej będę ją prosił w jednym miesiącu, ci nawróceni przychodzili do rycerstwa i do żertwy. Niech tysiąc pięćset nas pości, Pani Tadziu, ma, Matka Boża prosi ją na maj. Cztery tygodnie, po dwa to jest osiem. Dzieci, to przyjdzie dwanaście tysięcy ludzi w maju.
Nie ogonimy się, panie redaktorze, nie ma szans. Zatrą pustelnię, by pójdę do prezydenta, żeby dał zgodę na budowanie czegoś więcej. No bo jak? Gdzie tu zmieścisz tysiąc, dwanaście tysięcy ludzi na maj? A mogę Matkę Bożą to prosić? Bo się powołam na waszą wolitywność i powie: Maryjo, w maju o chlebie i wodzie pości tysiąc pięćset rycerzy i żertwę. Żertw. Kurusia, zapisz to na kartce. Pani Agatka robi okienko, do pana Krysia. I robimy specjalne okien- okienko. dwanaście tysięcy tytuł jest nowych rycerzy i żertw w maju. A my się wpisujemy do okienka, że osiem w, w, przez maj, sobota i niedziela, i, i, inaczej, środa i piątek o chlebie i wodzie. Skoro Matka Boża mówi, że to tak łatwo jest dzięki temu postowi zyskać grzeszników, to ja się Matkę Bożą poproszę, bo ją bardzo kocham. Dziś jej to na ucho powie, jak pójdę obok niej spać. Pamiętaj, w maju za jeden post, jeden grzesznik, a on wchodzi nam do rycerstwa i do żertwy. Więc robimy dzieło na maj. dwanaście tysięcy rycerzy i żertw. I będę o tym przypominał i zapisujemy się. Ale żeby się to spełniło, Matce Bożej muszę dać półtora tysiąca szaleńców. Środa i piątek nieprzerwanie. Chcecie się rozrosnąć? Nie ma problemów. Skoro Matka Boża mówi, że nie jest to dla was łatwe, ale jest to łatwy sposób na pozyskanie grzeszników. Dzieci, braknie płaszczy, rozumiecie? Już muszę dzwonić, żeby kilkaset dodatkowo uszyć. No bo jak się wpiszą i przyjdą, czym go dziejemy? Więc przypominam o naszym dziele. dwanaście tysięcy nowych rycerzy i żertw w maju. Z posiewu waszego postu. Potrzeba półtora tysiąca. To się będziemy zapisywali, znamy sposoby na naszym okienku. Pomyślcie o innych, o ludziach nieznających Boga. Poświęćcie się dla nich, bo bez waszej ofiary nie mogę im pomóc.
Później się będziemy przygotowali, moi drodzy, na... Jak już się wyćwiczycie w maju, to ja będę mógł spokojnie poinformować prezydenta Indii, że pierwszy czerwiec to nasz post i modlitwa za naród hinduski. Matka Boża trzysta tysięcy łaski rozleje. Trzeba Chińczykom o tym powiedzieć, Włochom, bo chcę ich zaprosić, Francuzom, Anglikom. To dać kolejną ofertę, że oni jak przychodzą, to dają zaraz ofertę. W Niemczech jak się cieszą, jak są dumni z pani Merkel, bo była u papieża i dała kilka milionów euro na biednych. Jak są Niemcy dumni, to my im też damy trzysta tysięcy w każdym narodzie u, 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 uratowanych ludzi. My też musimy umieć dać im ofertę wiary. Oni mają ofertę dolara czy euro, my mamy ofertę wiary. W momencie najsilniejszej pokusy, mówi Matka Boża, starajcie się natychmiast ofiarować post w jakiejś intencji. Może to być moja intencja. Zawsze mówię, post oddaję Matce Bożej. W jej intencjach. Ona nie ma co gdybać, chyba że macie jakąś ciężką sytuację, coś się wydarzy, to trzeba dzieło wesprzeć, moi drodzy. Więc wtedy dodajemy swoją. Maria mówi, może to być moja intencja, możecie ofiarować go w intencji grzeszników, dusz czyśćcowych, pokoju na świecie, waszej ojczyzny, czy konkretnej, ważnej dla was sprawy. Proszę was jednak o włączenie postu do waszego życia, bo jest wam bardzo potrzebny. Dzieci, post jest nam bardzo potrzebny, stąd Matka Boża mówi, włączcie go do waszego życia. Ja bardzo go również potrzebuję, dlatego proszę o pomoc poprzez tę ofiarę. Dzieci, Matka Boża cię prosi, to ona mówi, Pani Aniu, proszę cię o pomoc. Mówi do Mariusza, proszę cię o pomoc. Mówi do Ireny w Nowym Jorku, proszę cię o pomoc. Matka Boga, która ma takie przywileje i skarbnicę łask, schyla się nad Panem Zbyszkiem i mówi, proszę cię o pomoc. Dzieci, nie jest to wyróżnienie? Nie jest to wyróżnienie. Matka Boża się schyla i prosi o pomoc poprzez tę ofiarę postu. Proście o pomoc Ducha Świętego.
Aby On panował nad waszymi ciałami. Wypełniajcie moje zalecenia, a post stanie się dla was możliwym. Mało tego, stanie się dla was pożądany, będę was wspierała w tych wysiłkach, ale nie poddawajcie się przystępując do ofiary, bo was o nią proszę. Dzięki waszym wysiłkom mogę powstrzymać wiele zła i wiele skutków. Wczoraj wieczorem tak przeleciałem książkę o panu Pan Tadziu Kundzia to, ży, Kunda to żyje. Był taki szaleniec różańcowy. On umarł w dwa tysiące czwartym.
Antoni, Antoni, coś takiego.
Nie Antoni. Już mi udział. Anatol Kaszczuk. Już przyszło mi. Dzieci, co ten szaleniec robił z różańcem? Tworzył Jerycha różańcowe, nieustające różańce. Potrafił nawrócić enkawudystę. Był na przesłuchaniach, ten się go zapytał, bo był oficerem Wojska Polskiego, porucznikiem. Co to jest wiara? Wyjaśnij mi. Bo w całym obozie Rosjanie inkwirowali, kto tu jest godny zaufania. I oficerowie powiedzieli, że on na swojego dowódcę i żołnierze. I chcieli go przekabucić. I on mówi, kiedy ten oficer się pyta, co to jest wiara, bo wyjaśnił, pamięta parę swoich pierwszych zdań. A później przez dwie i pół godziny mówił do niego i on kompletnie nie wie, co mówił, tylko dzieci, żołnierz N K W D-sta klęczał przed nim. I dał mu słowo, jak się wszedł do siebie, że go już nigdy na przesłuchanie N K W D nie weźmie. Był w górze Kalwarii pod Wilnem, czyli był w tej na pewno grupie oficerów, którzy zało-, za-, utworzyli nieustanny różaniec za ojczyznę. To, co myśmy zrobili na wzór naszych armat. Dziś te ścieżki są nieprawdopodobne. Dzięki tym waszym wysiłkom postu Matka Boża mówi, mogę powstrzymać wiele zła i wiele jego skutków. Potrzebuję jednak waszych ofiar. To bardzo ważne. Spróbujcie wykonać moją wolę chociaż przez jeden miesiąc. Przypominam o tej wielkiej bitwie. dwanaście tysięcy, a nie ryce-, żertw ofiarnych i żertw na maj. O to Matkę Bożą proszę. A ja jej obiecuję, że przyniosę tysiąc pięćset naszych modlących się przez ofiarę postu na maj.
Jeśli mnie Pani Józiu słyszy, a odpoczywa, to Pani sobie wymyśl coś, żeby to okienko szybko powstało. Mogą być to deklaracje mailowe, przez wklepywanie w internet listem. Organizujcie takie grupy u siebie po swoich rejonach. Cały miesiąc dla Matki Bożej. A ja, będąc jej małym dzieckiem, nudzę ją w dwanaście tysięcy żertw ofiarnych i rycerzy na maj za te wasze posty. Ale potrzebuję tysiąc pięćset spośród was. Moją, moją wolę choć, chociaż spróbujcie wykonać moją wolę chociaż przez jeden miesiąc. Więc Mario, obiecujemy ci maj. A zobaczycie i przekonacie się, że będziecie pełni pokoju i łatwiej będzie wam opanować emocje. W waszych duszach dokona się widoczna już dla was zmiana, a ja będę dokonywać zmian w waszym otoczeniu. Wierzcie w siłę tej ofiary. Łączcie was post postem Jezusa i wasze pokusy ofiarujcie Mu, wspominając, że On był kuszony i wytrwał. Będę bardzo zadowolona, jeśli mnie wysłuchacie, bo wielu z was pragnie mi służyć, ale czekacie na moje łaski. Ja również pragnę się wami posługiwać, ale bez waszej współpracy nie mogę dokonać wiele, nawet was samych, a co dopiero wobec innych, za których mnie prosicie. Nie pozostawiajcie mnie samej, ale pomóżcie mi, Maria woła, ratować świat i liczne dusze. Słuchajcie tylko tego, o co was proszę, a dokonamy bardzo wiele. Proszę was o posłuszeństwo, abyście brali sobie głęboko do serca moje prośby i starali się je wypełniać. Wówczas staniecie się prawdziwie moimi dziećmi i okażecie mi swoją miłość, bo dziecko, które kocha swoją matkę, spełnia jej prośby. A przysyłam, przypominam wam słowa z Księgi Koheleta. Kto do gniewu doprowadza swoją matkę, jest przeklęty. Więc nie pozostaje nam nic innego, jak słuchać Matki Bożej w tej jej prośbie. Dziecko, które kocha swoją matkę, spełnia jej prośby. Amen. Błogosławię was wszystkich w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Duchowi Świętemu dziękuję, że mnie natchnął, żeby Co pół roku mówić kazania o regule mariańskiej. Dzieci, podnosi się dekiel. Za pierwszym razem, panie Tadziu, na to bym nie wpadł. Teraz już padłem. Dzieci na maj, miesiąc maryjny, tysiąc pięćset głodomorów potrzebuje, aby wyprosić u Matki Bożej łaskę dwunastu tysięcy, moi drodzy, nowych rycerzy i nowych żertw ofiarnych. Jak to policzymy, nie martwcie się, Matka Boża przyśle swojego gońca. A teraz powstańmy, wyznajmy naszą wiarę.